Ola, mam dla ciebie watę cukrową. Ej, dziękuję. Masz tutaj, otworzyłam ci już. Mniam, mniam. Moja siostra też dostała watę cukrową jak ta Polcia od mojej BFF? Jak to możliwe? Nie. Rozalia musi wkroczyć do akcji. To zjedz, a ja pójdę do toalety, dobra? Okej. Dobra, to ja idę. Ciebie zostawię na później. Pola, pobawisz się może z Tymkiem albo coś? Nie, teraz jem watę. Niech to. O, wiem. Wiesz, jak dasz mi tą watę, to wtedy ty dostaniesz ten kubełek smoczków. Cały dla siebie. Co? Masz, masz, masz! Smoczki lecie! Hihi, wiedziałam, że za smoczki pójdzie. Wygląda aromatycznie. Pycha, mam nadzieję, że przez niebieską watę nie zmieni się w smerfa. Dziewczyno, już przyszłam. Polcia, smakuje ci wata? Rozalia? Czemu jesz watę Polci? Pola mi dała, bo powiedziała, że już nie może. To jest całe pudełko jeszcze.